Witam Was. Dzisiaj kolejny filmik. Dzisiaj przerobimy sobie kolejną dosyć ciekawą roślinkę. Nie chodzi nam tutaj o tą, ale chodzi nam tutaj o tą, która jest tutaj za mną. To jest szczeć. Szczeć ostatnio staje się bardzo, bardzo popularnym ziołem, można powiedzieć. Przede wszystkim może jest to spowodowane tym, że stoi ona w czołówce ziół, które są stosowane przy boreliozie. I przypuszczam, że tu to będzie kluczem, dlaczego ona jest taka popularna, ponieważ jak wiadomo, to coraz bardziej się rozprzestrzenia borelioza, coraz więcej ludzi to ma, coraz więcej problemów z tym mają, a to jest tylko ułamek tych ludzi, którzy to po prostu mają zdiagnozowane. Ponieważ <laughs> przypuszczam, że może nawet z 70% nawet ma i nawet nie wie o tym, że to w ogóle ma i dalej po prostu chodzi, biega i szuka, co mu właściwie dolega, a po prostu problem może być całkiem gdzie indziej. Ale wróćmy do szczeci. Szczeć jest dosyć ciekawym ziołem. Jest ona dosyć wysoka. Robię ten film specjalnie już teraz, żebyście po prostu wiedzieli, jak ona wygląda i żebyście to po prostu mogli znaleźć i na jesień sobie przykładowo korzeni wykopać, czy na wiosnę. To wszystko zależy. To jest roślina dwuletnia. Ona w pierwszym roku nie kwitnie, czyli są tylko i wyłącznie same liście. Ona jest taka dosyć niska, można powiedzieć. W drugim roku wybija, wystrzeliwuje właściwie do góry i rośnie naprawdę bardzo wysoko, bo potrafi osiągnąć nawet ponad 2 metry wzrostu, czyli jest naprawdę dość sporą rośliną. Wygląda troszeczkę jak oset, <laughs> można powiedzieć, niektórzy ją mylą z osetem, ale jednak jest różnica między nimi. Łodygi są dosyć kolczaste, tu wam zaraz zrobimy zbliżenie na to, żebyście lepiej sobie to widzieli wszystko. I kwitnie na fioletowo jej kwiaty, także też dosyć ładnie to wygląda. Szczeć ogólnie kwitnie nam lipiec, sierpień, jeżeli by ktoś nie wiedział. To są jej takie okresy. Ona rośnie, bardzo lubi też jakieś słoneczne miejsca, takie tam bardzo jej to fajnie sprzyja, można powiedzieć. I ogólnie jest popularna praktycznie w całej Europie, występuje, także można ją spotkać wszędzie. Moc szczeci jest na równo porównywalna z amoksyliną. A wiadomo, co to jest. To się zaczyna na A i kończy na K. Jest przeciw życiu, <laughs> jak to przetłumaczymy dokładnie. Także tu jest naprawdę bardzo, bardzo moc z tym. Często jest też wykorzystywana do dekoracji. I tu pamiętam kiedyś właśnie rosło to u nas, jeszcze gdzie mieszkałem, i tutaj babcia używała właśnie tych wierzchołków tutaj, które tutaj mamy, tych kwiatów.
Po prostu do wieńców, do robienia wieńców. Malowała to jeszcze czasami niekiedy takim srebrnym sprayem i po prostu było to używane. Także znam już tą roślinę od dzieciństwa, można powiedzieć. Tysiące lat temu była stosowana głównie do oczyszczania organizmu oraz wzmacniająco na układ immunologiczny. Kwiaty tej szczeci właśnie tutaj, te górne, bardzo często były też wykorzystywane jako szczotki do włosów, ale też rozczesywano nim wełnę. Jeżeli robiło się jakieś wełniane rzeczy i gdzie trzeba było tą wełnę rozczesać do dalszej produkcji, to właśnie używano fajnie tego, ponieważ jak widzicie, ona ma tu takie właśnie kolce. Wygląda to praktycznie jak szczotka taka, no. Szczeć była również polecana przez świętą Hildegardę i posiada również cenne właściwości, a mianowicie ochronne na wątrobę, co jest bardzo, bardzo ciekawe. Działa silnie bakteriobójczo, przeciwbólowo, przeciwzapalnie. Pomaga nam również w niszczeniu pierwotniaków oraz pomaga w walce z grzybicami. Wspomaga nam również wytwarzanie soków trawiennych, co przekłada się po prostu na poprawę trawienia. Działa również żółciopędnie. Bardzo często była zalecana w reumatyzmie, jakichś bólach pleców, krzyżów, barków czy stawów. Przy artretyzmie na przykład również oraz przy dnie moczanowej, ponieważ działa również moczopędnie. Tutaj mamy właśnie liście. Ona w pierwszej fazie rośnie po prostu o tak. Czyli jest bardzo nisko na ziemi i możemy spotkać tylko i wyłącznie takie liście właśnie. Ogólnie szczeć wzmacnia również potliwość organizmu, co też wspomaga oczyszczanie organizmu znowu. Zalecana była też po przebytych chorobach, by szybciej wrócić po prostu do formy. Pomocna przy różnych stanach zapalnych skóry, czyli przy jakimś trądziku, egzemach, łuszczycach, liszajach i nie wiadomo w czym jeszcze. Stosowana była również na stany zapalne żołądka oraz wrzody żołądka. Posiada również działanie przeciwpasożytnicze. I tutaj bardzo ciekawym jest z sygnatury, ale to byśmy musieli gdzieś indziej przejść, ponieważ nie widzę tutaj na kwiatach nic. Momencik, poszukamy czegoś innego.
Tutaj udało mi się znaleźć jeszcze jeden. Jak widzicie, ona tutaj w środku zaczyna kwitnąć. Od samego środka zaczyna się kwitnienie. I te kwiaty teraz będą się rozchodzić równomiernie na górę, na dół. Jak popatrzymy na przykład tutaj, już jest szerzej. I momencik, jeszcze poszukamy sobie. Tu jest jeden, który już kończy właśnie swoje kwitnięcie. Co tutaj widzimy? Widzimy tutaj to, że ona zachowuje się dokładnie jak rumień boreliozy. Zaczyna się od środka, rozszerza się, zanika od środka i rozprzestrzenia się na zewnątrz. To jest jej ostatnia faza kwitnienia, by na samym końcu całkowicie zniknąć, czyli zostaje tylko to. I to jest właśnie, tutaj też widzimy resztki góry, i to jest właśnie typowe dla boreliozy, dla rumienia boreliozy, to rozchodzenie się tego rumienia. Dlatego tutaj bardzo fajnie można to zobaczyć właśnie przez tą sygnaturę. To jest właśnie to, co rośliny próbują nam pokazać, żebyśmy to po prostu zrozumieli, o co tutaj chodzi. I tego jest więcej w naturze, bo niektóre liście, tak jak wam pokazywałem kiedyś, na przykład mahonia wygląda jak skóra i tak dalej, czyli jest na skórę. To jest więcej takich różnych rzeczy ciekawych. Niekiedy również w liściach tutaj szczeci gromadzi się woda, którą kiedyś używano do przemywania właśnie twarzy i usuwania plam starczych. Ale no, u nas teraz już nie padało jakiś <laughs> czas, także ogólnie nic tu się nie gromadzi na ten moment. Stosowano również w żółtaczkach i schorzeniach pęcherzyka żółciowego, czy rakach na przykład zewnętrznie, na brodawki również i przy szczelinach okołoodbytniczych również było stosowane właśnie to zewnętrznie. Tutaj niekiedy nawet moczyło się korzeń i przykładało się go jako plaster. To są różne ciekawe opisy. Jeżeli chodzi jeszcze właśnie o te opisy ze szczecią, to tutaj znajdziemy to w tej książce bardzo dużo. I tu jest właśnie ogólnie też całkowicie o boreliozie. No, link zostawię Wam w opisie, jak zawsze, do tej książki, żebyście nie musieli szukać. Jest warta, naprawdę dobrze to tu wszystko opisał. Pan jest naprawdę bardzo dobry. Można powiedzieć taki troszeczkę mój guru. Także naprawdę jest to dobrze zrobione i dużo, dużo informacji zebrał o szczeci. To jest dodatkowo takie. W starych opisach również znajdujemy wskazówki, że gdy ktoś czymś się zatruł, spożywano wtedy sproszkowane liście i korzeń, by wypędzić po prostu truciznę z organizmu.
Można tutaj wykorzystywać liście, korzenie. Napar robiłem sobie z jednej łyżki, zagotowywałem w szklance wody i piłem 2-3 razy dziennie sobie taką szklaneczkę. Napary są ogólnie dobre dla tych, którzy po prostu unikają alkoholu lub po prostu im bardzo szkodzi. O nalewce był już robiony film, jak ją robić ze szczeci i spróbuję zalinkować, jak nie zapomnę, w opisie. Będziecie mieli ten film ze szczeci, jak to zrobić, bo nie będziemy się powtarzać. W każdym razie 1 do 2, 1 do 3, czasami 1 do 1 wyjdzie, ale to jest mocne i musi być świeże. Choć nie zawsze się może udać, bo jak korzeń będzie suchy, to też nie wyjdzie. I niekiedy również podawano dzieciom jako proszek z miodem tutaj, jeżeli również był problem z boreliozą. Ja również robiłem sobie kiedyś jeszcze wino ze szczeci, czyli po prostu miałem dobrej jakości wino, czyli takie swojskie. Kogoś dostałem kiedyś buteleczkę i właśnie tutaj dodałem do tego korzenia szczeci sobie do tego. Dodałem sobie troszeczkę czystku do tego i zrobiłem sobie takie wino, które przy boreliozie również stosowaliśmy. Też dosyć ciekawy efekt to miało. Ono miało trochę za słaby procent, bo wiadomo, wino nie ma dużo procentu i trochę mało tych substancji wyszło z tego, ale pomimo tego jednak było zauważalne jakieś działanie tutaj. Także to też było ciekawe. Tak jak mówię, więcej informacji, jeżeli chodzi o całą boreliozę. Też robiliśmy już filmy, jeszcze jeden na pewno będzie o tym. On w sumie już jest gotowy, ale dalej jeszcze nie poskładany. Myślę, że dopiero chyba po wakacjach go wrzucę, bo teraz jest słabsza oglądalność, dużo osób jest na wakacjach, także wrzucimy go chyba po wakacjach, tak będzie najprościej. Dobra, myślę, że tyle, jeżeli chodzi o szczeć, także teraz już wiecie, jak wygląda, gdzie ją możecie znaleźć, możecie się rozglądać i zapamiętać sobie miejsce, gdzie ona stała i na jesień można sobie wykopywać. Wykopywać korzenie, wiadomo, no, roślina wtedy zostanie zniszczona, także można, stosuje się różnie. Jedni stosują z jednorocznych, inni stosują z drugorocznych roślin, także to jest już obojętne w sumie. Dobra, także tyle na dziś i pozdrawiam Was.